Dobra, i ciśniemy na szpital. Gdzie się na szpital jedzie? Różne są drogi. <laughs> Pojadę tak, o. Pasuje mi też na dorms wstąpić tam za te drzwi i zobaczyć, czy coś ciekawego jest nowego. Jak już będę jechał. Tak zrobię. Tylko nie pamiętam, który to był budynek. Tego kłada muszę stąd sprzątnąć, bo się w końcu o niego rozbiję. Golf club. Ja sobie zginę któregoś dnia przez takie właśnie głupie, że sobie nie przeładuję broni czy coś. I będzie szydera ze mnie. Nie chcę brać powtórek. Bo to się... O, ale to się przyda. To też. Dobra, resztę wszystko mam. Spadam stąd. A i muszę pamiętać, że tutaj amunicji nie będę znajdował. Więc będzie trzeba wreszcie później ruszyć zapasy. I trzeba w miarę trafiać. Tutaj najlepiej by było chyba broni ręcznej używać, ale nie mam punkcików puszczonych, to tak średnio się będzie opłacać. Jakaś kamizeleczka. Paliwo do zabrania. No i parter tego budynku sprawdzony. Zostały kosze na śmieci. I obejście. W którym byłem? Chyba byłem. Bo kojarzę ten kij golfowy. O, doktora spotkałem jakiegoś. Ciekawe, z czego miał specjalizację. Z warczenia. Za tymi drzwiami. Chyba się nie da, nie ma co do tego strzelać, szkoda amunicji. To nic, idziemy do tego drugiego segmentu budynku. Albo jak podskakuję, to mnie słyszą. O! Ten był szybszy. I od razu panika gaming, podwójny strzał. Ej, spodziewałem się czegoś ciekawszego w tym szpitalu. Serio, w tym szpitalu nic nie ma ciekawego? Ani jakichś tajnych przejść, jakiś coś tam? Słabo. To po co ja tu przyszedłem? A tych opatrunków za wiele nie ma, ta snajperka <laughs> chyba O! Large Metal Safe. Ale fajna. Ta mapa ma dużo fajniejsze przedmioty.
Dobra, w tym pomieszczeniu byłem, tu na zewnątrz byłem. Tyle zwiedziłem i się zawiodłem. To śmiesznie by było, jakby się okazało, że trzeba te kosze rozwalać, bo pod nimi coś jest. O, jest wejście. Może tu z pistolecikiem, bo mam więcej amunicji. Ale fajne zombiaki, inne. Police West. Co ja z tego wyciągnąłem? <laughs> Nic. A patyki. Ojejku. To wbijamy, tak? Czy nie? Tak. I zwiedzamy. W kuchni raczej się nie spodziewam ciekawych rzeczy, chociaż... Choć bardziej się w więzieniu spodziewałem podziemi, ale to... Dobra, trzeba iść przez bramki. O, i są podziemia. To tu się spodziewam jakichś ciekawych rzeczy, a nie na górze. Oho. O kurczę. Dobrze się spodziewałem. Tu to w ogóle jakaś jazda ostra jest. To mi nie wygląda na więzienie. W więzieniu nie ma miejsca kultu. Grzybki rosną. O kurczę. Nie, chyba nic w tej wodzie nie ma. Tu pewnie trzeba mieć ten, jakiś ten, no nie? Radiation below. There is a small pond there. Wow, ale tu są lokacje. Tylko trzeba jakieś te na radiację <laughs> znaleźć ochrony.
No dobra, to będzie się szukać. Myślałem, że w szpitalu coś znajdę, ale tak nie bardzo wyszło. To tu już tyle. Dreszczyk mnie przeszedł, ale <laughs> nic ciekawego ostatecznie. To nic, szukam jakiegoś wyjścia na wyżej chyba. W takim razie, jak na dole nic ciekawego. Znaczy, no ciekawe jest, tylko na razie nie dla mnie. Fajne autko, prawie bym się wywalił na parking. O! Tamta lokacja na dole się ciekawie zapowiada. O! Jerrycan, super. Gdy już nie potrzebuję takiego zapasu, to znajduję. Ale to zawsze będzie na ten. Opcja zrobienia tego dużego, przynajmniej z czegoś. Ale to autko bym sobie prowadzi, fajne. Ciekawe, czy można coś z nim zrobić więcej. Można się przesiąść. <gasps> I on ma ten! Magazyn. O ile to tak się nazywa. Ale fajne, a ten też ma jakiś magazyn? Ma, każdy ma. Lol. Czyli można sobie pochować te do podnoszenia i tym podobne. Spoko. A ten ma większe. Jest tu coś jeszcze do zwiedzenia? Ten środek jakoś tam wyjść można na górę? I właśnie, jeszcze to muszę sprawdzić. Czy tu się jakoś na górę wychodzi? Wychodzi tędy. Jakoś się boję tego dźwięku za każdym razem tak samo. I tu... Oho, zombiaki. Co to jest? Hehe, klucz czwóreczka. Miałem nosa, żeby jeszcze tu zaglądnąć. No i dobra, i to wszystko tutaj. Czyli kolejne miejsce, gdzie muszę wrócić, jak będę miał ten... Maskę gazową, czy coś takiego. Nie wiem, co tam właśnie trzeba mieć. Chyba będzie trzeba jakąś Wikipedię odwiedzić. I poczytać o tych lokacjach. Albo po prostu na chybił trafił, ale to wtedy ciężko coś tutaj zmontować z tego fajnego do oglądania, bo strasznie dużo trzeba przekopać i ciąć. Co mi tu jeszcze zostało? Mogę na ten checkpoint próbuję pojechać tamten. Co to jest? Bunkier? To jest na mapie? Jest.
Na dole jest radiacja w takim razie. Pistol magazine. Ojejku, ale fajne są lokacje, tylko trzeba w końcu znaleźć ten. Jakąś tą maskę czy coś. Nie wygląda to obiecująco, ale też nie ma blokady w prawo. Nie, średnio to wygląda. Zobaczmy, co jest na wieżyczce. O, najbardziej wyposażona wieżyczka, jaka dotychczas była. W sumie mogę sobie ja tam z dachu mogłem skakać. Zapomniałem o tym, o spadochronie. Śmiesznie, bo jakby było trzeba się gdzieś pod biurko wczołgać, żeby jakiś przedmiot znaleźć. O! Żyroskop. Wreszcie jakiś ciekawy przedmiot, którego nie miałem wcześniej. I on to tak leżał sobie, tak sobie po prostu. Jeszcze za każdym Aha, to już tu jest blokada, o kurczę. Nawet za drzewem nie przejdę. To jadę na farmę jeszcze. Ale piękny porządek. Co to jest? Do czego to jest? Perfekcji. <laughs> Właśnie, mam jakiś z tym? Do craftingu coś z tego? Mam dużo rzeczy przez... O, jest. Aha, mogę <laughs> złom z tego zrobić. Chyba nie będę chciał. Celownik z marchewki i... Jejku, jakie to są recepty powymyślane z tych marchewek. To jedziemy na farmę. Dlaczego nie mogę auto odpalić? Naprawię sobie go przy okazji. Czy w pełni księżyca pojazdy nie działają? I to by tłumaczyło, dlaczego one przy tych wrakach klakson chodzi? Ale by lipa była. Musiałbym przeczekać noc tutaj. I teraz? Dlaczego to nie działa? Chwila, to jest taki myk z tym. Może jak zrobię jakiś akumulator? <laughs> Nie zgłupiałem. Może jest jakiś parametr samochodu, którego nigdy nie sprawdzałem. Baterię na przykład, że trzeba zrobić. O. One mają akumulator osobno. Jejku, tylko dlaczego to się nie ładuje? <laughs> Alternator mam padnięty, bo mi się nie ładuje. Ojoj. <laughs> Już głodek łapie, ale to na farmie coś znajdę. Ojejku. A bokiem jak się uderza, to się nawet nie psuje tak bardzo. Przecież aż podskoczyłem, a... Dobra, jadę dobrze. Może go ze światłami włączonymi zostawiłem się rozładował. Nie, średnio to wygląda. Muszę się rozglądać, może jest jakaś nieoznaczona miejscówka ciekawa. Jakieś parki tu są. A, bo to jest park ogólnie i ławeczki są. To też jakieś ciekawe rzeczy mogą czasem być. Obstałem, że jakiś klucz albo karta może być na tym terenie. Duże pole. Nie wiem, czy ja mam je zwiedzać, czy nie. Tu na dole co jest? Nie wiem, trzeba tam zaglądnąć. Bo tu nic nie ma na tej farmie. Chyba że w tym polu coś ukryte, ale tak tutaj to nic. Miałem nadzieję, że tu coś będzie, a tu tak o. Tam na jeziorku jeszcze coś jest. Langweilig. Nudy, same nudy tutaj. Co tu jeszcze jest do zwiedzenia? Wszystko już zwiedziłem. Muszę gdzieś znaleźć maskę i tyle. Bo tak to już nic więcej nie ma. No nic, to mi zostaje mall i ten, i hospital do przeglądania kilka razy. Przynajmniej wiem, na czym stoję. I wiem, co robić dalej, żeby wejść w ciekawsze miejsca. Gdzie niby ta bateria? Ile razy ja tu mam zaglądnąć? <laughs> Ale to jest defibrylator, nie res... Nie. A! Nie, no dobra. No to mam już jedną. <laughs> No to elegancko. Upchone gyroskopę. Ej, to zawsze tak trzeba? Components. Z komponentów się robi filtry. Ej, przerąbane. Komponenty są potrzebne do kilku rzeczy. Ej, masakra jest to zrobić. Southern Tunnel and Demolition Site. Na Wikipedii piszą, że <laughs> żyroskop można znaleźć na południowym, a ja na północnym znalazłem. I co teraz? Jaka jest teraz procedura? Jest upchone. <laughs> Czyli trzeba będzie tu łazić i farmić jedno i drugie. Tu się spodziewam jakiejś ciekawej, rzadkiej rzeczy, która jest bezużyteczna. Lornetka, o. Aha. Jeff, super. Czy ktoś tu skakał? Ale widok.
Można się dostać w różne miejsca. Jedziemy na budowę. O, jest. Jeden jest dodatkowy. I to tak na wierzchu leżą. Tak bardzo na wierzchu. Jeszcze te wszystkie bzdury muszę też zbierać w sumie. Ja czasem nie mam teraz już ten wszystkich składników, żeby to zrobić? Mam. 1 na 1. A to mam w bazie te rzeczy. Co? Nie mam miejsca i wypadł mi komponent. <laughs> A zbierałem te siateczki, tak się zastanawiałem, po co to jest potrzebne i teraz już wiem, że jest bardzo potrzebne. Zbudujemy. Jeszcze ciekaw jestem, jak się to psuje. Czy to się psuje cały czas, czy tylko jak się używa, czy szybko, czy wolno i w ogóle. Jest! O, od razu mi na gębę dało. He. Wbijamy, zobaczyć, jak to działa. O kurczę, to jakieś spaleńce są. Ale to zapyla. Z czego to trzeba bić? Dlaczego to nie ginie? Co ja mam na zwykłego zombiaka cały magazynek wywalać? Dobra. Chcę jakikolwiek przedmiot ciekawy znaleźć. Żeby mi się opłaciło te 50%, które mi zostało, żeby tylko wybiec.
Co to trzeba naprawiać w trakcie, jak się tu jest w środku? Przecież to tak szybko leci, że...
Ik heb in drie elementen beam op 11 meter staan en 200 watt in de antenne, dan weet u dat alvast. En het weer is hier nou, licht bewolkt, geen zon.
Kurczę, czerwoną kartę akurat, a jedyna, której nie mam.
Delta Lima en dan Papa Alpha 2 Foxtrot Echo Romeo V van Ferdinand. Gaat uw gang. Ja, goed, Ferdinand. Goedemorgen.
Dobra, ten ząbek nie jest fajny do walki. Tylko ile one życia mają. Idę stąd. Prawie mi cała maska poleciała, a ja nawet nie mam ten. Nie mam ani jednego przedmiotu ciekawego stąd. Poszli ode mnie. Jestem zły, nie chcę mi się z wami tłuc. Nuby. Jeszcze ten się pełza tam. O, coś z niego wypadło. A ten plecak taki śmieszny. No nic, trzeba jakoś tam mocniejszy obrońcę przygotować. No i to by było na tyle.